Jestem w miejscowości Kostrogaj na Mazowszu. To tutaj co roku odbywają się pola klasy S. Na jesieni założyliśmy tutaj kolekcję odmian rzepaku, jęczmienia hybrydowego, pszenicy, pszenżyta. Mamy również przygotowane pola pod zasiew kolekcji kukurydzy. Wykorzystując trzy ostatnie ciepłe dni, gdy temperatura była powyżej dziesięciu stopni, rozpoczęliśmy zabiegi ochrony. Zastosowaliśmy dokrzewianie pszenicy ozimej preparatem Modus oraz regulację rzepaku preparatem Toprex. Zobaczmy, jak wyglądają uprawy. Widzimy bardzo wyraźną granicę między jęczmieniem hybrydowym po prawej stronie, a pszenicą ozimą po lewej stronie. Jęczmień hybrydowy bardzo intensywnie się rozkrzewił w porównaniu z pszenicą ozimą. Jęczmień hybrydowy wystartował bardzo wcześnie, wytworzył bardzo intensywny system korzeniowy. Zarówno pszenica ozima wysiana w terminie, jak i jęczmień hybrydowy nie wymagają tutaj dokrzewienia. Zobaczmy, jak to wygląda na roślinach wykopanych. Po lewej stronie mamy pszenicę, osiem źdźbeł. Po prawej stronie jęczmień hybrydowy z bardzo intensywnym systemem korzeniowym, kilkanaście źdźbeł. Kondycja tych roślin jest bardzo dobra. Jestem na poletkach pszenicy, gdzie bardzo ładnie widać różnice w terminach siewu. Po prawej stronie mamy pszenicę zasianą dwudziestego szóstego września, a po lewej stronie mamy pszenicę, która została zasiana siódmego października. Zobaczmy, jak to wygląda w zbliżeniu. Pszenica zasiana dwudziestego szóstego września i pszenica zasiana siódmego października. Pszenica zasiana siódmego października w terminie późniejszym wymagała dokrzewienia i zrobiliśmy to trzy dni temu. Zobaczmy, jak wygląda ta pszenica po wykopaniu. Po lewej stronie widzimy pszenice, które zostały dokrzewione. Po prawej stronie pszenica, która nie wymagała dokrzewienia. Tutaj z regulatorem wzrostu będziemy czekali na fazę pierwszego kolanka. Jestem na polu, na którym wykonaliśmy zabieg dokrzewiania. Krzewienie pszenicy rozpoczyna się w momencie ruszenia wegetacji i trwa do pierwszej dekady kwietnia. Teoretycznie mamy bardzo czas na wykonanie tego zabiegu, ale musimy pamiętać, że w tym okresie często występują przymrozki, które wstrzymują wegetację. Po tym okresie w fazie pierwszego kolanka należy pszenicę skrócić i wzmocnić ją u podstawy źdźbła. Na tym polu będziemy stosowali preparat Modus Flexi. Rzepak bardzo ładnie zregenerował się po okresie zimowym. Są wyraźne różnice między odmianami. Po prawej stronie saperki widzimy odmianę Iowa, Po lewej stronie saperki widzimy odmianę Florida. Teraz podejdźmy i zobaczmy, jak wyglądają wykopane rośliny rzepaku. Widzimy, że pąk wierzchołkowy jest na wysokości kilkunastu centymetrów nad szyjką korzeniową. Można też zauważyć już pączki kwiatowe. To jest najwyższy czas, aby zadbać o wyrównanie łanu, regulację wysokości, rozbudowę pędów bocznych, synchronizację kwitnienia oraz zapobiec suchej zgniliźnie kapustnych, szarej pleśni i czerni krzyżowych. My dwa dni temu stosowaliśmy preparat Toprex.